Cześć, witam was w tym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o tym, co się zmieniło przez ostatni dłuższy czas, nie wiem. Wiem, że miesiąc nie było odcinka, ale parę miesięcy tam nie było, tam parę naście tygodni, tam parę tygodni nie było odcinka, więc dzisiaj sobie właśnie powiem wam, co tu się zmieniło. Więc zacznijmy sobie tutaj od tej strony, od inspektu. W sumie to nic się nie zmieniło, oprócz tego, że no nic się od tego ostatniego odcinka nie zmieniło. Muszę tylko inspekt trochę uszczelnić oraz tutaj dać jakiś obornik, wiecie, żeby tam jakoś... Zobaczycie, jutro odcinek dam nowy. O tym na razie go tak wygląda po prostu. Tutaj mamy dalej, mamy kompostownik, którego raz na jakiś tydzień lub dwa daję jakieś tutaj odpadki. Wszystko na razie dobrze idzie, wiecie, tutaj wilgoć też dbam. Tak to wygląda. Zostało przekopane, tutaj już zacząłem parę dni temu, przekopałem połowę, później wczoraj dalej tutaj dokopałem i teraz dzisiaj dokończam jeszcze. Tutaj widzicie, dróżka jest zrobiona. Tutaj też zostało przekopane. Tutaj dróżka jest zrobiona tak, tak i tak i tak. No i tak na razie wygląda. Wczoraj też jak zbierałem tutaj śmieci, bo tu są różne śmieci w ogródku jeszcze. O, w takim małym kociołku, grillu starym. Po prostu żar robiłem, bo z żaru, wiecie, tam fosfor, potas takie tam są, więc takie kijki paliłem, jakieś resztki słoneczników sprzed roku, albo dwóch takie suche, albo takie od tego ogrodzenia, co kiedyś miałem, no to wiecie, takie resztki. Tutaj jak widzicie gałęzie są na razie tylko po to, żeby kury nie przekopały, albo gdzieś, żeby się nie wkradły. Tu widzicie przekopane, tutaj przejdę, o, pokażę wam. O, tutaj jest zabezpieczenie, żeby kury nie przychodziły, bo wiecie, ja tam nie lubię, jak mi kury wchodzą. Tu widzicie czosnek ozimy, jest z tamtego roku, nie pamiętam kiedy był sadzony. Możecie sobie zobaczyć na kanale. Dobrze nawet wygląda po zimie, tak macie zbliżenia takie. O, widzicie? No i tak mniej więcej wygląda. Dobrze wygląda, no obsypnikiem robię. No i to jest kopane. Dalej, tu aż przy samym ogrodzeniu tym, od zagrody. Ten, jak mówiłem, już robiłem ten, spalałem te właśnie kijki, patyki. I po prostu tutaj rozsypałem ten żar, trochę go pokruszyłem bardziej i rozsypałem tutaj po ogródku, żeby właśnie tam, wiecie, dowartościować glebę. Ogólnie tak już większość przekopano, zostało mi tylko tutaj taki kawałek mały z 3 na 3 metry może, albo 4, tak wiecie, kawałek został. Tak to wygląda, tu już zacząłem. No, tutaj ogólnie muszę jeszcze te korzenie, zobaczcie. To wszystko to wykopać trzeba, to trochę ciężko będzie po tych starych krzakach, co tu były, to wszystko to po prostu ciężko będzie trochę, ale wiecie. O tu te kamienie wszystkie wynieść, tutaj trzeba porządek zrobić w końcu jakiś. O tu widzicie czosnek z tamtego roku wybił.
No nie wiem, co za wiele można powiedzieć. No przekopane, bo jak mówię, tak wygląda. Na razie nic nie sieję, nie sadzę, tylko tam ten czosnek jest. No, tu na razie jest grządka, tam jest inspekt stary. Może jeszcze coś z nich zrobię, ale nie wiem, bo w sumie w ogródku to szkoda trochę mi miejsca na takie skrzynki. Jakoś. No nie wiem, co za wiele mogę powiedzieć. Dróżki zrobione dotąd. Na razie mam plany takie, żeby po prostu zrobić tutaj jakąś pietruszkę, potem marchew, potem cebulę, potem buraczki i tak, żeby to do inspektu tak zajęło miejsca. Tak myślę, że tak z 3 metry starczy. Albo więcej. I tutaj już od inspektu zaczynają się takie, wiecie, większe rośliny, ponieważ wschód jest tam, zachód jest tam, tam, o właśnie tam. Więc żeby tutaj od najmniejszej do największej rośliny było, żeby nie zasłaniały sobie cienia czy coś. Więc tutaj będzie pietruszka chyba, potem marchew, cebula, buraczki. Później będą chyba ogórki, potem będą chyba arbuzy i patisony. Później będzie kapusta chyba, parę rządków. Później będzie chyba papryka. Nie pamiętam teraz, co tam jeszcze będę miał. No i ogólnie będzie jeszcze bób, tam z 4 rządki albo 3. Będą również pomidory, tam z 2 rządki. I właśnie pomidory chcę mieć tutaj przy czosnku. Albo tutaj będę miał 4 rządki bubu i później pomidory. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie, bo plany się co chwilę zmieniają. Na razie tak to wygląda. Chcieliście odcinek, no to macie. Na razie nic się nie zmieniło za bardzo. Jeszcze możemy sobie wspomnieć, jak to wyglądało kiedyś. Mogę wam tutaj ewentualnie podesłać jakieś kawałki. Teraz możecie za chwilę zobaczycie, jak to wyglądało przed rok temu albo 2 lata temu. Zobaczymy, jakie materiały znajdę.
Cześć, witam was na moim nowym kanale.
Cześć, witam was w tym odcinku na moim kanale. Więc tak to wyglądało mniej więcej. Tak się kopało w tamtym roku, było przygotowanie. Zobaczcie sobie, jak tego nie było. Od tamtej perspektywy, zaraz wam jeszcze pokażę. Bardziej dokładnie, tak gdzieś od tej perspektywy było kopane, zaraz wam pokażę. Nie wiem, gdzieś mniej więcej o tak stąd. Macie tutaj, zaraz wam teraz też podeślę, bo w tamtym roku tu była taka generalna orka na zimę. No więc mniej więcej tak wyglądała. Teraz, jak widzicie, jest posiane, znaczy posiane, posadzone 3 rządki czosnku. No i na razie tak to wygląda. No i cóż, tam sobie trochę powspominaliśmy, jak to wyglądało. Teraz też muszę przekopać, bo tutaj jak robiłem inspekt, no to po prostu też się trochę tej ziemi ubiło i w ogóle, a chcę, żeby była ziemia nie twarda, jak będę, wiecie, sadził, siał. Żeby, wiecie, no po prostu wiecie, o co chodzi. No i cóż, to byłoby do zobaczenia. Do zobaczenia. Koniec odcinka. Obejrzyjcie moje poprzednie filmy, wyświetlą wam się na ekranie. Widzimy się za parę dni. Cześć.